Odkupienie win, odkupienie win.
Zapowiedź narodzin Jezusa. W szóstym zaś miesiącu anioł Gabriel został posłany przez Boga do miasta galilejskiego Nazaret, do dziewicy poślubionej człowiekowi imieniem Józef z pokolenia Dawidowego. Dziewica zaś miała na imię Maryję.
Przybywam w imieniu cesarza Augusta. W wielu latach mojej oddanej służby dla imperium jestem tutaj, prowadząc tą bandę marzycieli. Jednak dawno temu nauczyłem się, by być posłuszny zasadom, które mi dano. Dzisiejszego wieczoru to wy nauczycie się, jak być posłusznym mnie. Czy to jest jasne? Głośniej! Czy to jest jasne?
Zrozumiano?
Słuchajcie, po tym lesie, w którym będziemy się poruszać, są ciemne i kręte drogi. Na nich pełno zbójców, złodziei, wilków i innego plugastwa. Nie ochronię tych, którzy będą oddalać się od grupy. Ci, co będą szli koło mnie, mają szansę przetrwać i dotrzeć do celu. Czy to jest jasne? Ja idę z przodu. Nikt mnie nie wyprzedza. Dzieci idą zaraz za mną. Czy to jest jasne? Przy mnie możecie czuć się bezpiecznie.
A rannych dobijamy.
Nie zabijamy.
Prędzej!
Podróż do Betlejem, kolejna edycja, to już trzecia edycja tego przedsięwzięcia Fundacji Proem oraz wielu zaprzyjaźnionych organizacji, przyjaciół, wolontariuszy z Tomaszowa, powiatu tomaszowskiego, Inowłodza, Zakościela oraz tak naprawdę z całej Polski. Przyjeżdżają do nas jako wolontariusze ludzie z całej Polski, przyjeżdżają do nas również grupy z całej Polski. Tych wolontariuszy jest około 180 wraz z pracownikami fundacji i to już jest nasz trzeci, ostatni weekend, kiedy gramy Podróż do Betlejem. 180 wolontariuszy, a kilkanaście tysięcy ludzi, którzy nas w tym roku odwiedzili. Przyjeżdżali naprawdę z różnych miejsc w całym kraju. To, co najważniejsze, najpiękniejsze, to to, że przyjeżdżając tutaj są w stanie czekać w długich czasem kolejkach po to, żeby przeżyć tę podróż. To jest ciekawe, że w naszym kraju ludzie są gotowi, chętni do tego, żeby pomimo tego, że znają tę historię, znają ją bardzo dobrze, to jednak jakby odkrywają ją dzięki tej podróży na nowo. My jesteśmy wdzięczni za to, że tak wielu ludzi, takie tysiące ludzi zechciało towarzyszyć nam w tej podróży. W poprzednich latach to było 16 tysięcy, w tym roku to już są kolejne tysiące, których jeszcze wszystkich nie policzyliśmy, ale mam nadzieję, że każda z tych osób, która tutaj była, mogła też tę podróż przeżyć bardzo osobiście. Serdecznie też dziękujemy wszystkim patronom tego przedsięwzięcia, a zwłaszcza Starostwu Powiatowemu, które po raz kolejny, już trzeci rok z rzędu wsparło naszą inicjatywę i mamy nadzieję na dobrą, owocną współpracę na przyszłość.
Mario, Mario!
Józefie, co powiedział mój ojciec? Czy zgodził się na zaręczyny?
Tak, zgodził się. Wypiliśmy i ogłosiliśmy zaręczyny u rabina. Mam wnieść 200 denarów posagu, a twój ojciec zrobi to samo. Już równo za rok oddam ciebie w małżeństwo.
Rok? Cały rok musimy czekać?
Czy ty wiesz, jak ciężko było przekonać twojego ojca na te 200 denarów? Gdybym miał czekać, aby zapłacić, ile naprawdę jesteś warta, umarłbym samotnie. Lecz teraz muszę już iść, mam dom do zbudowania, a pozostał mi już tylko rok.
Do widzenia, Józefie.
Bądź pozdrowiona, łaską obdarzona, Pan z tobą.
Któż to mnie woła? Łaską obdarzona? Dlaczego witasz mnie w ten sposób?
Nie bój się, Mario. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga i oto poczniesz w łonie i urodzisz syna.
Syna?
Nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazywany Synem Najwyższego.
Błogosławiona jesteś pomiędzy niewiastami i błogosławione jest dziecko, które urodzisz. Czemu zawdzięczam, że matka mojego Pana przyszła do mnie?
Elżbieto, anioł powiedział mi o dziecku, które urodzisz. Po tylu latach oczekiwania będziesz miała syna.
Tak, wiem. Wiem, że będzie wyjątkowy. Pan mi to objawił. Anioł powiadasz?
Tak, widziałam anioła i on do mnie przemówił. Był tak blisko mnie, jak ty teraz.
Zaiste, zaczynam wierzyć w te wasze proroctwa. Chodźcie, plemię Beniaminowe. Chodźcie, idziemy dalej.
Powiedziałam ci o aniele i Elżbiecie, która jest w ciąży w podeszłym wieku. Wierzysz mi, prawda?
Wierzę. Bóg chce, żebym ci pomógł, nawet jeśli jest to wbrew naszym prawom. Widzisz, anioł pański przyszedł do mnie.
Widziałeś anioła? Widziałeś Gabriela? Józefie, co powiedział Gabriel, gdy przyszedł do ciebie?
Był niesamowity. Jego słowa wciąż brzmią w moich uszach. Opowiedział: Józefie, synu Dawidowy, nie bój się wziąć Marii za żonę, bowiem to, że spodziewa się dziecka, uczynił Duch Święty. Urodzi syna, a dasz mu na imię Jezus, bowiem to On zbawi lud swój od ich grzechów.
To dziecko będzie tym, o którym uczyliśmy się w pismach.
Jestem tylko zwykłym rzemieślnikiem, a mimo to to mnie Bóg wybrał.
Józefie, znam twoje serce i wiem, że kochasz Boga. Lecz czy podjąłeś już decyzję, co zrobisz?
Cesarz August zarządził spis powszechny. Musimy wyruszyć do Betlejem, aby i nas spisano, ale czy jesteś gotowa na tak długą drogę?
Czy to oznacza, że nadal chcesz mnie za swoją żonę?
Tak, wiem, że to nie będzie łatwe, ale uszanuję wolę Boga i zostanę przy...
Chodźcie ludzie, idziemy dalej.
A więc, Melchiorze, czy jesteśmy już blisko?
Mam taką nadzieję. Nigdy wcześniej nie przebyliśmy tak długiej podróży jak dzisiaj.
Nawet ja, ze swoją znajomością gwiazd, nie jestem w stanie tego stwierdzić, ponieważ ta gwiazda się nie porusza.
Wszystkie gwiazdy poruszają się w stosunku do innych. Potrafię powiedzieć, jaką drogę już przebyliśmy, ale nie wiem, ile jeszcze przed nami.
To niesamowite. Starannie dokonuję obliczenia matematyczne, ale mimo to nie potrafię dojść do tego, dlaczego ta gwiazda nie porusza się tak jak inne ciała niebieskie.
To ta gwiazda, Kacprze. Czy Herod byłby w stanie zawiesić gwiazdę na niebie?
Ujrzeliśmy już wiele znaków, które zostały zapisane w pismach tysiące lat temu. Pojawienie się tej gwiazdy musi być dziełem Boga Najwyższego.
Nie zdążyłaś przeczytać. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Nie wiem w ogóle, co to są okulary. O czym ty to kobieto do mnie mówi? A ty gdzie masz swoje dokumenty?
Powiedziano mi, że będziecie tutaj stali i czekali. Czego nie oddałeś? I bardzo dobrze, za chwilę wejdziemy do miasta Betlejem, a tymczasem podróżujemy dalej.
Nikt nie może ustanowić króla. Królem trzeba się urodzić.
Tak, panie, ale...
Ci mądrzy mężczyźni dobrze zrobili, że przybyli do mojego pałacu. Bo gdzież indziej, jak nie właśnie w tym miejscu miałby narodzić się nowy król. Wynoście się stąd!
Dalej, ludzie, ruszać się za mną!
Każdy, kto chce wejść do miasta, musi zapłacić podatek. Za każdego mężczyznę, kobietę, dziecko i zwierzę. Cesarz August zapowiada, żeby każdy człowiek na ziemi był zarejestrowany i zapłacił podatek. Każdy musi tak uczynić. Przed wejściem do miasta podatek zostawiamy tu.
Najlepsze w całym Betlejem! Szalom, witajcie, możemy! Zobaczcie, jakie piękne! Tylko u nas takie! Wasze
Koszyki, koszyki! Może pani by kupiła serek?
Kupujcie ludzie, kupujcie najtaniej u nas.
Ludzie, podejdźcie bliżej! Zostaniemy tu na noc! Odejdź, kobieto! Witaj, kobieto!
Witaj, centurionie!
Prowadzę ci grono pielgrzymów. Jesteśmy zmęczeni, głodni i brudni. Podróżujemy już od dawna. Chcemy zostać u ciebie na noc.
Niestety, centurionie, tym razem nie mamy żadnego wolnego miejsca.
Ani jednego?
Ani jednego. Zarządzono spis ludności. Wszystkie plemiona z całej Judei zmierzają do nas, do Betlejem. Nawet brzemiennej musieliśmy odmówić.
Kobiecie w ciąży?
Niestety nawet dla niej nie mieliśmy miejsca, a jej czas już się zbliżał. Tu niedaleko, na wzgórzu jest niewielka stajenka. Tam się udała wraz z mężem, by odpocząć. Może i wy tam podążycie. Może jakieś miejsce i dla was się tam znajdzie.
Może i się znajdzie, jak nie tu, to tam.
Póki co, chwilę odpocznijcie.
Ogrzejcie się!
Podróż do Betlejem Fundacja Proem zaczęła organizować po raz pierwszy 3 lata temu, kiedy to już od września, właściwie od wakacji ruszyły prace, a później co roku dodawaliśmy kolejne elementy, kolejne miejsca wymagały nowego uporządkowania, nowych dekoracji i tak też się złożyło, że i w tym roku już we wrześniu rozpoczęliśmy pracę nad scenografią, dalej były prace z aktorami i wszystko to zostało zwieńczone pierwszym występem czy pokazem w grudniu 2014 roku.
Wstawać, pasterze!
Zostawcie nas! Jesteśmy zmęczeni. Całą noc pilnowaliśmy stada. Nasz brat jest na zachodnim pastwisku.
Teraz nadszedł jego czas na pilnowanie owiec. Idźcie tam, zostawcie nas w spokoju!
Przynoszę wam dobrą nowinę, wielką radość dla wszystkich ludzi. Dzisiaj w mieście Dawida urodził się wasz Zbawiciel, Mesjasz i Pan. A oto znak dla was. Znajdziecie niemowlę w pieluszkach leżące w żłobie. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie.
To był anioł! Widzieliśmy anioła!
Mesjasz się narodził.
Odkupienie win, odkupienie win.